Dzień dobry.
No tak.
Zajebiście.
Świetne.
Jadę van, niżeli autobus.
No właśnie to samo myślę.
Ja pierdzielę.
E, no bo z Mazowieckiego. No bo nas śmieszy bez tej Mazowieckiego, a w Mazowieckim wszystko jest za duże. Nawet pociągi. Pyłka i Josów. <laughs> Druga wo- nie, wojna bolszewicka, taki humor. <laughs>
<laughs>
Wysłaliśmy drony, kamery, śle... Śledzi... <laughs> Czekaj.
Jeszcze raz, gotowy?
Śledziki. Mobile. Jesteś T-Mobile, ja też T-Mobile, ty też T-Mobile, najlepszej sieci.
Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Jestem najszybszy w necie i mam najlepszą sieć.
Zazdrościsz mi transferu, mój smartfon kręci cię.
Wysyłam ci wiadomość.
Dostałem, co to jest?
Na fejsie jestem kotem.
Ja na stadionie też.
Jestem w T-Mobile.
Jesteś w T-Mobile? Ja też w T-Mobile.
My też w T-Mobile.
Orki
Yy, Poznania i stalowej
woli.
Ale mi robicie content do making offa.
Pan Bóg stworzył Majorki.
Nie.
Yy,
Bawił się
Który sfałszował? Czy, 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 który sfałszował? Który sfałszował?
Szymon.
O ty!
Turcy, no nie wiem, ja nie pamiętam sieci.
Lewy wydób go z P P, jak nie zna Orek z Majorek, to co to ma być za człowiek?
Jeszcze chwila. Dla debila. Okej.
<clears throat>
No, czyli dla ciebie.
No, dokładnie.
Dla Dla
Dokładnie tak.
Mi się przyznałeś.
Jak, jak można je, jak można... Jo pierdolę! O, hej siwy, jak się miewasz! <laughs> Żem się kurwa dowiedział.
<laughs> Nie mogę.
Przems?
Za dużo Maryśki.
Aha. E, a u ciebie, Dana, co?
Aha!
No.
Jeszcze raz. Bi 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 bu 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 bi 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 bu bu.
Bu, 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 bi, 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 bi.
Też nie spaliśmy z Przemsem, ale przez to trochę wiemy. Na tym gadaniem to mnie tak wynerwił. Okolic Radomia do Pomorza.
Byłem ostatnio w
No i myślisz, że Radom to jest duże miasto?
No to-
No ono bardziej wygląda jak jakieś...
No nie, mało, jest strasznie duży port.
Ono, wy... ono nie ma wieżowców, ono jest takie... Ono ma tylko takie małe mieszkanka.
Dobra, to czekaj.
Dobrą herbatę robi.
Lolala, jaka chawira, panie.
Proszę, tutaj leżała moja łopata, o dokładnie w tym miejscu, a teraz jej znowu nie ma.
No, ale ma pan więcej tekstu do powiedzenia. Jeszcze raz. Ulala, jaka hawira, panie.
Proszę, tu leżała moja tata.
Jezus. Myślę, że głowa mu teraz szaleje.
Nieprawda, każdy ma psy. Ludzie kochają psy. Nie było czego się wstydzić, sąsiedzie. Chodź, pokażę ci coś.
Pies został. <laughs> Porzucił psa tego. Sto... Te skoki są tak głupie.
Boże, <laughs> jeszcze to trwają, ja nie wiem, co ja już mam robić.
No już chwila, idę, idę do...
Nie, wiesz, jakby nie da się podłączyć dwóch języków do siebie, albo się robi w jednym, albo się robi w drugim, nie?
Wierzymy ci, no. Dobrze.
Hmm.
Nie, bo no nie, to nie rozumiem.
Dobra, koniec. Pół godziny drogi wyszło jakiegoś... Nie, chwilę.
Buty są, pasek jest, kask też jest.
Atakują przewagę. Przestań stękać. O kurde, nie wiem, czy my skaczemy, skacze, skaczemy czy nie. Dawaj, Przewaka. Przestań przeklinać. O, tysiąclecia. Boże.
Więc jeśli na przykład, nie wiem, zrobimy sobie takie właśnie shortsy, to będzie dobrze. A po drugie, yy, zrobię, yy, próbuję też z jednego powodu się upodobnić. Na przykład jest jedna rzecz, którą właśnie skopiowali. No, nie ma łapek teraz. Nie możesz ustawić łapka w dół, o, tylko nie podoba mi się. I po prostu nie, mo- nie wiesz po prostu, jak ludzie reagują i zawsze będzie pokazywać coś, o, trzy lajki w górę, nice, a tak naprawdę dwanaście to jest w dół, ale nie pokazuje tego. I po prostu nie wiesz, co zmienić, dlatego, bo zablokuje to i tak dalej, no.
E, twórcy- Nie. Przecież twórcy mogą widzieć dislike.
Co?
Tak, twórcy mogą widzieć dislike, tylko widzowie nie mogą.
No nie do końca, czekaj, ja sprawdzę.
No a dzisiaj odcinek nie jest popieprzony, popieprzony będzie making of.
Ale to było jedno z najbardziej pojebanych nagrywek.
Się tu spotykamy, ser serze.
Proszę, nie, nie rób tego.
Muszę to zrobić.
Powiedz, dlaczego?
My się nie mamy
Czekam na ciebie. Nie mogę się ciebie doczekać. Kiedy do mnie przyjdziesz?